Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnych zajęciach. Dzisiaj poćwiczymy sobie przy użyciu różnego rodzaju przyrządów. I dziś będą to kij odmiotły. Dwie półlitrowe butelki z wodą. Nie muszą być pełne, może być do pół. Wszystko zależy, ile będziecie mieli sił. Będzie to jasiek, taki sobie nie za duży, nie za mały. Mata do ćwiczeń oraz krzesło. Na początek zaczniemy od standardowej rozgrzewki. Ręce do przodu i czarujemy. Zaciskamy pięści i puszczamy. Zaciskamy, puszczamy. Zaciskamy, puszczamy, zaciskamy, puszczamy, zaciskamy, puszczamy, zaciskamy, puszczamy, zaciskamy i puszczamy i duże kółka nad garstkami na zewnątrz dużo okrężne ruchy i do środka i łokcia na zewnątrz środka Barki na zewnątrz i do środka Skokowe. Opieramy nogę na palcach i krążymy stopą na zewnątrz. I do środka. I druga noga.

I do środka Stawy biodrowe na zewnątrz No Świetnie. Świetnie. Zaczniemy sobie od krzesła. Na początek bardzo proste ćwiczenie. Siadamy i wstajemy. Proszę bardzo, za każdym razem pamiętamy, żeby się wyprostować. Prawda? Dobrze. Ułożę sobie krzesło przodem do Państwa. Siadamy. I teraz, żeby rozciągnąć kręgosłup, ręce w górę. Kładziemy na kolana i powolutku schodzimy aż do stóp. I wracamy. Ręce w górę. Na kolana. I dochodzimy aż do stóp. Ręce w górę, na kolana. Dochodzimy aż do stóp. Ręce w górę, na kolana. Dochodzimy aż do stóp. I jeszcze raz. Teraz sięgamy sobie do oparcia raz z jednej strony, teraz z drugiej. Z jednej, z drugiej. Z jednej, z drugiej, z jednej, z drugiej. Z jednej, z drugiej, z jednej, z drugiej, z jednej, z drugiej. Z jednej. Z drugiej. i z drugiej. Świetnie. Weźmiemy sobie naszego kija, odmiotły. Wytamy go tak na szerokość barków. Tak jak nasze barki idą, tak chwytamy sobie kij. Unosimy w górę, za głowę, w górę i w dół. Proszę zauważyć, że kiedy trzymam kija za głową, nie wychylam głowy do przodu, tak? Cały czas ona jest w jednej pozycji. W górę, za głowę. W górę i w dół, w górę, za głowę, górę, w, w górę, za głowę, górę, w dół, w górę, za głowę, w górę, w dół, w górę, za głowę, w górę, w dół, w górę, za głowę, w górę. W dół, w górę, za głowę, w górę, w dół, w górę, za głowę, w górę, w dół, w górę, za głowę, w górę, w dół, ostatnie. W górę, za głowę, w górę i w dół. Świetnie. Pytamy teraz kija troszeczkę szerzej unosimy go w górę i ciągniemy sobie bark najpierw w jedną stronę i w drugą. Dociągamy sobie bark w jedną i w drugą. I w jedną i w drugą. W jedną w jedną i w drugą. Świetnie. Możemy odłożyć kij, możemy odłożyć krzesło. Za to bierzemy butelki z wodą. I teraz na dobry początek poćwiczymy sobie mięśnie dwugłowy ramienia, tak zwany biceps, czyli Zginamy rękę w łokciu. Raz jedną, raz drugą. Jedną. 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 Drugą, jedną I drugą. I teraz ustawiamy sobie ręce, tak, żeby, o, jak tak trzymamy butelki, żeby nakrętki stykały się ze sobą. I teraz unosimy jedną rękę całą w górę, opuszczamy. I druga. I opuścić. Pierwsza. Opuścić. Druga. Opuścić. Pierwsza. Opuścić. Druga opuścić. Pierwsza opuścić. Druga opuścić. Pierwsza opuścić. Druga, opuścić. Pierwsza, opuścić. Druga, opuścić. Bardzo dobrze. Ręce teraz trzymamy wzdłuż ciała. Unosimy je na boki. I opuszczamy. I na boki opuścić. Na bok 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 opuścić. I jeszcze raz i opuszczamy. I teraz ustawiamy przed sobą, łączymy ręce, łączymy łopatki, łączymy butelki. Łopatki, butelki. Łopatki, butelki. Łopatki, butelki, łopatki. Butelki. Łopatki, butelki. łopatki i butelki. Dobrze. Potrząsamy sobie troszkę rę rękoma, żeby nie bolały. I teraz do góry obie. I machamy sobie tymi butelkami na boki. Opuszczamy. I jeszcze raz w górę. I machamy. I opuszczamy. I jeszcze raz ostatni. Machamy. I opuszczamy. Dobrze. Odkładamy butelki. Teraz rozkładamy matę do ćwiczeń. Dobrze. Siadamy na macie. I teraz weźmiemy sobie jaśka. Chwytamy go między kolana. Ściskamy mocno i puszczamy. I ściskamy i puszczamy. Ściskamy. Puszczamy. Kolejny raz. Puszczamy. Jeszcze raz. Puszczamy. I jeszcze raz. Puszczamy. I ostatni raz. I puszczamy. Proste, prawda? Teraz pytamy sobie Jaśka stopami. Tak, z tyłu się podpieramy. I unosimy Jaśka w górę. I opuszczamy, i w górę, i opuścić. W górę, opuścić. W górę, opuścić. I jeszcze raz. W górę, opuścić. I kolejny raz. W górę, i opuścić. Dobrze. Kolejne ćwiczenie z jaśkiem. Ułoży się trochę po skosie, żeby było mnie widać. Kładziemy się na plecach nogi ugięte, jaśka trzymamy za głową i robimy taki skłon, przykładając jaśka do boku ciała. W jedną i w drugą. W jedną i w drugą. Nie każę Wam robić pełnego skłonu, ponieważ ja wiem, że to może być trudne, ale taki pół może być. W jedną i w drugą. W jedną. W drugą. W jedną. Drugą. W jedną w drugą. W jedną i w drugą. Dobrze. Teraz tak, jaska możemy odłożyć. Weźmiemy naszego kija. Teraz pogładzimy sobie zakres ruchomości w yy, barkach, tak? Kładziemy się, kij na brzuchu i teraz unosimy w górę i opuszczamy. Przesło mi trochę przeszkadza, może teraz się uda. W górę i opuścić do tego stopnia, że aż położymy tego kija na podłodze. I opuścić. I w górę. I opuścić. I w górę. Opuścić. W górę. Opuścić. W górę. I opuścić. I teraz prosty sposób na rozciąganie nóg. Zahaczamy sobie oki i ciągniemy do brzucha. Trzymamy chwilę i puszczamy. I tak samo druga noga. Kija dociągamy i puszczamy. I pierwsza noga dociągamy i puszczamy. I druga noga dociągamy. I puszczamy. I obie nogi jednocześnie też możemy. Dociągamy. Puszczamy. I jeszcze raz. I puszczamy. I ostatni raz. I puszczamy. Dobrze. Kładziemy się na brzuchu. Trzymamy z przodu i unosimy tułów razem z kijem do góry. Hop. I opuszczamy. I znów hop. I opuścić. I jeszcze raz hop. Opuścić. Kolejny raz hop. Opuścić. I ostatni raz. Hop. I opuścić. Dobrze. I odkładamy. Ale na matach jeszcze zostajemy. Leżymy cały czas na brzuchu. Ręce do przodu. I unosimy. Raz jedną rękę w górę. Raz drugą. Raz jedną. Raz drugą. Jedna. Druga jedna druga jedna i druga dobrze przechodzimy do pozycji foczki foczka i popuszcza i foczka i opuścić foczka Opuścić. Poczka. Opuścić. I jeszcze raz. Poczka. I opuścić. Przechodzimy do pozycji klęku. Podpartego. Przesunę się troszkę do przodu. I teraz prostujemy jedną nogę. I drugą w tył. Jedna, druga, jedna, druga, jedna, druga, jedna, druga, jedna. I kocik żbiet. I łódeczka. Kocik żbiet. Łódeczka. Kocik żbiet. Łódeczka. Kocik żbiet. Łódeczka. Kocik żbiet. I łódeczka. Dobrze. I teraz powolutku wstajemy, czyli przechodzimy do siadu. Opieramy się o kolana i wstajemy. Dobrze. Maty możemy zwinąć, nie będą już potrzebne. I odłożymy. I teraz wstajemy w takim rozkroku. Ręce w górę. Skłon do przodu. Trzymamy. I powolutku krąg po kręgu się prostujemy. Ręce w górę, skłon do przodu. Trzymamy. I powolutku krąg po kręgu wstajemy. Ręce w górę, skłon do przodu. I powolutku krok po kręgu wstajemy. Świetnie. Skłony boczne. Najpierw w jedną. I w drugą. W jedną. I w drugą. I w jedną. I w drugą. Dobrze. Rozruszamy sobie głowę. Dotykamy prawym uchem ramienia i lewym. Prawym. Lewym. Prawym. Lewym. Prawym. I lewym. Patrzymy w jedną stronę. W jedną w drugą w jedną w drugą w jedną w drugą jedną i drugą i krążymy po dużą kręgowej drugą stronę. Wdech. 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 wydech. I teraz dociągamy sobie jeden bark. Przytrzymujemy chwilę. Musimy rozciągnąć, ponieważ po tych butelkach troszeczkę będzie trzeba. I druga. Pierwszy, i drugi, Dobrze. i teraz, moi drodzy, ręce na biodra, szeroki rozkrok, i robimy półprzysiady. Raz, dwa, trzy cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia świetnie ręce złączone wdech i wydech wdech wydech wdech wydech wdech wydech Wdech. I wydech. Opuszczamy ręce, rozluźniamy, potrząsamy. Dziękuję za dzisiejsze zajęcia i zapraszam na kolejne.